Hej, <clears throat> witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Teraz możecie się tak trochę zdziwić, dlaczego na innym koncie, dlaczego i tak w ogóle. Ponieważ stała się taka jedna sytuacja, w ogóle tam bardzo Ciebie pozdrawiam. E, po-, e, Gra Hicks dwadzieścia jeden, bardzo pozdrawiam w ogóle. Pokażę Wam, co się stało na moim koncie. E, em, Paulina Nikola w ogóle normalnie sobie piszę z Gra Hicks dwadzieścia jeden. W ogóle no normalnie sobie z nią piszę i tak dalej I patrzcie. No. Y, zostałam zablokowana na trzy, trzy dni i zero godzin. Gdy, przed, gdzieś tak około dwadzieścia minut temu mnie zablokowali. Tylko około właśnie o, w ogóle bardzo... Może. W ogóle no to... I to było około dwadzieścia minut temu. To, to właśnie ten, jak sobie z nią pisałam. I w ogóle było tutaj napisane dwie godziny. Potem się wylogowałam, wylogowałam się jeszcze raz i pisało zero godzin. Więc tak to bym nie nagrywała tego filmu, ale to jest naprawdę dzięki, dzie-, no w ogóle to było naprawdę dziwne. Ja już się zaczynam bać, no bo nie wiem, czy wiecie, Nilson miał takie coś, takie właśnie dziwny włam. I to jest naprawdę mega, mega dziwne. W ogóle zaczynam się o to martwić, no bo to jest naprawdę dziwne. Więc w ogóle... No w ogóle dobrze, że to zadanie sobie wykonałam. Jestem w ogóle sorry za mój kursor, że tak się dziwnie robi, ale dobra. W ogóle ja już jestem po prostu załamana tym. W ogóle jestem bardzo zła na M S P. Czekajcie, zaraz zaraz wracam. Okej, dobra, w ogóle się loguję na moje, na nasze drugie konto z Nikolą. W ogóle jestem taka wnerwiona. Tam grafa. Nie wiem w ogóle za co, za co mnie zablokowali. To jest po prostu chamskie, no w sensie, że tam mniej za to, gdybym nawet V I P-a nie miała, ale chodzi mi o to, że mi się za trzy dni kończył V I P i nawet nie zdążyłam makijażu kupić końcowego. To jest taki zostany mi makijaż i to jest naprawdę chamskie, to co M S P robi.
Jak em, jakiś, jakaś, jakiś kierownik Movie Serpent to ogląda, to naprawdę nie powinniście blokować osób, które mają V I P a. Bo naprawdę osoby, które wydają no to pieniądze, tak? A tutaj na przykład ją, ona kupiła V I P a i bo zaraz ją zablokowali na dwa miesiące, więc to jest naprawdę chamskie. Dobra, ja, to będzie taki odcinek informacyjny. Myślę, że Wam się taka informacja przydała. Okej, więc trzymajcie się, no i cześć.